Witam serdecznie na konferencji pomeczowej Wisła Puławy, Wólczanka Wólka Pełkińska 2-1. Kilka słów podsumowujących spotkanie, trener gości. Proszę bardzo.
Przegraliśmy i to nie jest dobry <laughs> sygnał, przynajmniej dla mojej drużyny. Gospodarze na pewno się cieszą. Przegraliśmy na pewno z zespołem, który ma bardzo dobrych piłkarzy, który ma bardzo dobrego trenera i dzisiejszą myślę, że przewagą naszego przeciwnika było doświadczenie zarówno piłkarzy, jak i trenera. Ja myślę, że kluczowe po dobrej pierwszej połowie, gdzie dosyć szybko zdobyliśmy bramkę i mogliśmy ten mecz kontrolować. Było sporo takich momentów, gdzie, mówiąc kolokwialnie, się troszkę podpalaliśmy i słabo zarządzaliśmy naszą energią, co się troszkę odbiło na drugiej połowie. I tutaj wyszedł, myślę, mój brak doświadczenia, gdzie powinienem chyba troszkę wcześniej zmiany i przewidzieć tok wydarzeń, przesunąć grę bardziej na połowę przeciwnika, bo widać było, że przeciwnik poczuł moment, usiadł na nas, mówiąc znów kolokwialnie, troszkę wyżej i tu chyba myślę, że najbardziej mam do siebie pretensje. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, przegraliśmy z zespołem, którego dużym atutem jest doświadczenie, co nie znaczy, że będziemy cały czas siebie rozpatrywać w kategorii też uczniów, którzy będą przyjeżdżać wszędzie po lekcje, bo przegrać to nie wstyd, szczególnie nie z takim zespołem, ale ja myślę, że zasłużyliśmy na troszkę więcej pracą, też przygotowaniem do meczu. Myślę, że widać po naszej drużynie styl i co jest efektem też pracy moich piłkarzy, bo tak jak chwalę przeciwnika bez tam przesadnej kurtuazji, to jedyne, czego ja dzisiaj nie miałem, to właśnie aż tylu doświadczonych piłkarzy w swojej drużynie, bo to, że mają umiejętności, moim zdaniem to nie podlega dyskusji, tylko ja będę musiał też w bardziej wyrachowany sposób czasami umieć wykorzystać wszystkich ich umiejętności, a częściej po takich meczach będziemy po prostu cieszyć się ze zwycięstw.
Jeden i drugi zespół pokazał swój charakter, tak? Bardziej charakter niż to wszystko, na co na pewno stać. Wiedzieliśmy, że gramy z przeciwnikiem dobrym, jeśli chodzi o ten poziom trzeciej ligi, młodym zespołem. Tutaj oczywiście też słowa oczywiście uznania dla tutaj trenera za to, że zespół chce grać piłkę po prostu, tak? Widać, że cieszą się tym wszystkim, co tutaj trener pewnie wnosi do zespołu, do ich pomysłu na grę.
ponieważ obserwowaliśmy ich w ostatnim spotkaniu. No i <laughs> chyba dzisiaj ten zespół pokazał, natomiast ja tutaj teraz bym się skupił troszkę na swoim zespole, bo mieliśmy problem w pierwszej połowie przede wszystkim z pierwszą piłką po przechwycie, dlatego no, wyglądało to nie najlepiej. Ustawienie też po przerwie, które no, zmieniliśmy, bo gdzieś te pierwsze piłki szły do środkowego napastnika, który wychodził, szybko to złapaliśmy to dopiero w przerwie, bo nie chciałem do przerwy zmieniać ustawienia, także na pewno też to nam pomogło. No, zespół zareagował to bardzo dobrze, stworzyliśmy sobie jakieś sytuacje, które wykorzystaliśmy. Próbowaliśmy grać wysokim pressingiem dosyć dużo w drugiej połowie, ponieważ no, zależało chłopakom na zwycięstwie. Powtarzam, dzisiaj nie wychodziło wszystko, widziałem złość, ale też będziemy szukać pewnych innych rzeczy, które nam dzisiaj no niestety, które zawiodły gdzieś w pewnym, mówię, w pewnym etapie. Ale cieszy zwycięstwo, wiemy, że dawno nie graliśmy, to jest taki pierwszy mecz oficjalny też z nowymi zawodnikami. Ambicji, mówię, z jednej i z drugiej strony na pewno było dużo. Dużo było też tutaj niedokładności, ale mówię, najważniejsze są punkty, zostają w Puławach. Myślimy już o następnym meczu.